Odwiedzanie grobu mojego dziadka zawsze było dla mnie tradycją, szczególnie w takie szczególne dni jak rocznica jego śmierci. Lokalny cmentarz, ze swoimi starymi mauzoleami i ścieżkami z kamienia wytartymi przez czas, miał atmosferę, którą zawsze uważałem za spokojną, aż do tamtej nocy. Była chłodna październikowa noc. Opadłe liście tworzyły dywan, który szeleścił pod moimi stopami, gdy szedłem przez cmentarz. Wiatr wiał delikatnie, niosąc ze sobą wilgotny zapach ziemi i zwiędłych kwiatów. W oddali zobaczyłem mauzoleum, w którym był pochowany mój dziadek, i przyspieszyłem kroku. Przyniosłem kilka kwiatów, aby położyć je na grobie, mały gest dla uczczenia jego pamięci. Gdy dotarłem do grobu, uklęknąłem i zacząłem układać kwiaty. Cisza była głęboka, niemal namacalna. Nagle niepokojący dźwięk przerwał ciszę śmiech. Nie był to zwyczajny śmiech. Był piskliwy, dziecinny, ale było w nim coś złowrogiego. Podniosłem głowę, próbując zlokalizować źródło dźwięku. Wydawało się, że dochodzi zza starego mauzoleum, niezbyt daleko. Moje serce zaczęło bić szybciej. Coś w tonie tego śmiechu sprawiło, że poczułem się niespokojny. Poczułem dreszcz przebiegający mi po plecach. Zawahałem się przez chwilę, ale ciekawość, a może potrzeba zrozumienia, popchnęła mnie do zbadania sprawy. Wstałem i powoli ruszyłem w kierunku mauzoleum. W miarę jak się zbliżałem, śmiech ustał, zastąpiony jeszcze bardziej przytłaczającą ciszą. Rozejrzałem się, próbując coś dostrzec w ciemności.
Nick.
Tylko cienie i okazjonalny błysk wypolerowanego nagrobka w słabym świetle księżyca. Miałem się już odwrócić i wrócić, gdy śmiech zaczął się ponownie, tym razem bezpośrednio za mną. Szybko się odwróciłem, ale nikogo nie zobaczyłem.
Uczucie bycia obserwowanym było intensywne. Jakby niewidzialne oczy były na mnie utkwione, studiując każdy ruch. Strach zaczął mnie ogarniać i wiedziałem, że powinienem stamtąd wyjść. Zacząłem iść z powrotem w kierunku głównej ścieżki, ale z każdym krokiem śmiech zbliżał się coraz bardziej, jakby mnie ścigał. Mój krok przyspieszył, zamieniając się w desperacki bieg. Dźwięk śmiechu zdawał się odbijać echem po całym cmentarzu, potęgując terror, który czułem. Nie odważyłem się spojrzeć za siebie. Liczyło się tylko to, aby wydostać się stamtąd jak najszybciej. W końcu dotarłem do bramy cmentarza i wybiegłem na ulicę oświetloną latarniami. Dźwięk nagle ustał. Zatrzymałem się, żeby złapać oddech i spojrzałem za siebie. Cmentarz znów był cichy, jakby nic się nie stało. Ale wiedziałem, że coś złego tam mieszka. Coś, co nie chciało być niepokojone. Od tamtej nocy nigdy więcej nie wróciłem na cmentarz nocą. Odwiedzam go tylko w ciągu dnia, kiedy słońce jest wysoko i miejsce wydaje się mniej groźne. Ale wspomnienie tego złowrogiego śmiechu wciąż mnie prześladuje. Czasami, gdy jestem sam i wiatr wieje w pewien sposób, wydaje mi się, że znów słyszę ten dźwięk, odbijający się echem w głębi mojego umysłu. Pomimo terroru tamtej nocy, poczułem dziwne uczucie zrozumienia. Może cmentarz, ze wszystkimi swoimi zmarłymi, ma swoje własne sekrety, nieopowiedziane historie i niespokojne duchy. Kto wie, ilu jeszcze słyszało ten śmiech i poczuło ten sam strach, co ja.